Żarówki. Żarówki. Hmm, hmm, hmm. Gdzie tego szukać? Miała być alejka trzydzieści cztery, no ale jest trzydzieści trzy, jest trzydzieści pięć, no trzydzieści cztery nie ma. Ja prędzej się posram, niż znajdę ten osram, no. Nie, nie wiem, nie wiem. O! Pan tu pracuje?
Od wczoraj.
No i to się dobrze składa, bo nie chcę znowu dać w mordę przypadkowej osobie, tylko dlatego, że założyła niebieską koszulkę, tak? Dobra, chodź pan. Yy, mów pan, mam tutaj taką mega zagadkę i totalnie się nie spodziewam odpowiedzi. Gdzie jest alejka trzydzieści cztery?
No tutaj pan stoi przy niej. To pan tu pierwszy raz jest, czy co?
A. Drugi, ale <laughs> to było dawno temu. No takie jaja, widzi pan. <laughs> Dobra, tak jak pan jesteś, to mów pan jeszcze, yy, yy, gdzie znajdę yy, takie... Taki nie wibrator, tylko taki ten, ten, co się robi tak i ten do tego i takie na to. Nie wibrator to jest.
A może pan pokazać drugą ręką?
Proszę pana, tak się, tak się składa, że jestem złotą rączką, <laughs> ale prawą akurat.
Dobra, się domyśliłem, pan, pan,
No, ale nikt, nikt mi nie powie, że do remontu mam dwie lewe ręce, tak? Także... <clears throat>
pan chce coś powiesić.
No kuźwa, przecież mówię, no człowieku.
To ja nie pomogę, ja jestem z działu pokryć dachowych, także
Zaraz się dobrze składa, bo zaraz dostaniesz w papę. No, no.
to te kołki rozporowe są tutaj.
Kuźwa, ja nie będę nic rozpierał kołku, tylko wieszał ramkę.
Nie, nie, ta, tak się nazywa to to na tego, tego, co pan by chciał brrr i ten, ten na tym.
A, takie jaja.
No, dobra, pa, panu pomogę.
Widzi pan. O.
Y, jaką pan ma tę ścianę?
Zieloną.
Było malowane, co? Zieloną. O co innego chodzi?
Tak, tak na szybko, wie pan.
Z czego pan ma tę ścianę?
Z kredytu.
Nie. Jak... To jest taki bardziej karton gips czy materiał stały?
I stały, tak, to stały, bo jak kupiłem mieszkanie, to już wszystkie ściany stały.
Pan jest, widzę, nie za mądry. E, to inaczej, jak pan stuka w tę ścianę, to co słychać?
Wszystko w porządku. A, że... Y... Choć sąsiad męża nie ma. Tak.
Nie, bardziej mi chodzi o to, czy jest takie stuk, stuk, czy takie puk, puk.
Panie, ja mam y, tyle pary w tej łapie, jak za dwie, że jak... To jest takie jep, jep.
No to jest materiał pełen, to pan potrzebuje szybki montaż, no.
No. No, kurwa, no jasne, że szybki. Ja nie będę się z tym pierdolił cały dzień, panie. Tylko mów jaki ten, ten.
No, to musi mi pan powiedzieć, jakie jest. Pan potrzebuje? Fikołka.
Przewrót w przód.
Słucham?
Z telemarkiem.
Ale że, że co?
No takiego znam fikołka, no. Panie.
Czy tam będzie wisiało coś ciężkiego?
Bardzo, bardzo. Bo to zdjęcie teściowej. Tam, tam jeszcze teść, cała rodzina, bo to zdjęcie z jej urodzin. Po kiego wolała to wieszać? Stypę to bym sobie powiesił, ale żona się uparła na urodziny.
Dobra, po prostu, czyli ja bym chciał tylko średnicę kołka. Pana kołka, średnicę.
Mój kołek to nie jest średnica, no, proszę pana. Yy...
A co, cięciwa? Średnica pana kołka. No ile? dziesięć, dwanaście?
szesnaście. I pół.
No to już jest pręt gwintowany, no to pan... Ta, ta. Tam leżą szesnastki, tam se pan do tego dobierze kotwę chemiczną i powodzenia, no.
A, ko... A. Nie.
Przepraszam bardzo, bo ja chciałabym coś kupić, ale kompletnie nie wiem co, a pan to pewnie się zna, jak to mężczyzna.
<laughs> No jasne, oczywiście, wie pani. Ja znam się na wszystkim. <laughs> Mówią na mnie złota rączka. <laughs> Jedna. I, I wie pani, że tak powiem pani szczerze, w tajemnicy między nami, że nie ma na świecie ludzi dużo mądrzejszych niż ja. <laughs> Także, znaczy jest jeden, ale to akurat debil. O co chodzi?
Świetnie, świetnie, bo ja bym chciała powiesić w sypialni ramę z obrazem.
Mhm, mhm, mhm. Duża ta teściowa?
Nie, nie, mój akt. Nago w rzepaku.
I się zrobiło siedemnaście. Yy, dobra, yy, czyli pani ten, yy, rama z tym, yy, <laughs> z rzepakiem. Dobra, yy, to ile tej margaryny? <laughs> yy, yy, a tak, no żart, żart.
Żart, żart.
Yy, yy, inaczej, yy, dobra. Yy, czyli jak pani ma ten akt, to tam na pewno jest jakiś otwór, tak? No i wtedy trzeba użyć gwintowane yy, prącie. Nie ja to wymyśliłem.
Ja nie wiem, o czym pan mówi.
Właśnie, ja też nie. Yy, inaczej. Yy, jaką pani ma ścianę? O!
Białą.
Proszę pani, <laughs> proszę pani, proszę pani. Chodzi o materiał. Ja mówię o materiale, czyli yy, trzeba mi powiedzieć, jaki yy, pani wydaje dźwięk przy pukaniu. Nie. Yy, inaczej.
Słucham?
Musi pani zrobić salto.
Kurwa, nie salto. Yy, nie, musi pani określić yy, te, nie salto, tylko fikołka. Yy, cięciwe. Yy, fi, yy, średni, średnicę fikołka. Proszę, poproszę od pani.
Jejku, ja nie, kompletnie nie mam zielonego pojęcia, o czym pan mówi do mnie.
Wie pani, no bo to są sprawy dla profesjonalistów, no. Także wie pani. Yy, dobra, inaczej. Niech mi pani powie, czy ta ściana jest wypełniona. O.
Czym?
No czym, czym? Kurwa, czym? Yy... Czymkolwiek.
To jak nas sąsiad z góry zalał, to pewnie wodą.
O! Mamy, jesteśmy w domu. To jak wodą, to w tym wypadku możemy użyć kotwicy. Fizycznej.
Świetnie.
Także.
Pokaże mi pan?
Jasne. <laughs> Jasne. Gdzie ten pracownik?
Wie pan co, bo... Yy,
Dobra, ma pani w domu jakieś narzędzia? To ja, ja to załatwię. Ma pani w domu jakieś narzędzia?
yy, nie wiem, nie wiem, bo to jest mieszkanie mojego chłopaka. Tak w ogóle.
Coś tam się dzieje w tamtych alejkach. Ale jak chłopaka? Yy, przysz... Ale to jest materiał stały, czy taki bardziej karton gips?
Taki... O, o, przepraszam pana, niech pan wróci tutaj do nas.
Znowu?
Tak, bo... Pan tu pracuje?
Od wczoraj.
Świetnie się składa, to może pan nam pomoże.
Nie, nie, ten pan nie pomoże. On jest, on jest z innego działu.
Wiem, ale może, może jednak tak. Szukamy cięciwy salta do kotwicy fizycznej.
Powodzenia.
Widzi pani, on nie wie, nie wie, bo to jest...
Nie...
Przecież to pani bardzo źle wytłumaczył.
On tu od, on tu od wczoraj pracuje.
Ale to...
Nie ma czegoś takiego, to jest jakieś...
Jak to nie...
No źle pani ktoś wytłumaczył.
Tik-tok. Pracownik działu pokrycia dachy i niebieskie patałachy. Proszony jest do kasy numer siedem. Tik-tok.
Przepraszam bardzo.
O.
To dziwne, bo u nas jest tylko sześć kas.
Takie jaja. Dobrze, no to tak się składa, proszę pani, że ja mam taki ten, ten do tego, tego z tymi, tymi. Także mogę pani zaproponować bardzo wolny montaż. A że lubię popatrzeć na niezłą sztukę, no to chętnie zerknę też na ten pani akt. No i na pani nagie ciało na nim.
A, nie, nie, ja jestem tylko autorką tego aktu. A uwieczniony jest na nim mój chłopak.
Mm. A, takie jaja.